Bardzo Państwa zapraszam.
Nie rozmawiajcie.
Zapraszamy.
Ale okropnie dzisiaj zimno, prawie zamarzłam. To po co w takie zimno wyłazi z piwnicy? Ja tego kompletnie nie rozumiem. Przecież tutaj jest tak cieplutko, tylko się wygrzewać, a nie chodzić po takim mrozie. Ja też nie rozumiem, po co ty wychodzisz na zewnątrz w ten straszny mróz. No powiedz.
Po co?
A ciekawa byłam, co tam słychać na tym świecie.
Halineczko.
I co tam takiego zobaczyłaś? Alarm! Alarm! Uspokójcie się! Halo! Uspokójcie się! To tylko samochodowy alarm! Nasza Julcia wyszła pod samochód, bo się wystraszyła tego rudego psa z piątego piętra. Wcale się go nie wystraszyłam. Ja tak na wszelki wypadek zeszłam mu z drogi i tyle! Niech tak będzie. Więc nasza Julcia o mało nóg nie pogubiła. Tak się wystraszyła tego rudego psa z piątego piętra. I właśnie wtedy włączył się alarm. Bo <laughs> nasza Julcia zawodziła grzbietem o podwozie samochodu. No i wtedy ten samochód zaczął wyć. Ludzie wypuszczają go rano, a on zamiast pobyć na polko, myk w bok i do naszej miseczki z mlekiem. A pani myśli, że to my wypijamy to mleko.
A wiecie co?
Co?
Słyszałem kiedyś, że w tę noc, po której spadają rybie smakołyki, ludzie rozumieją naszą mowę.
Pogadać!
Wow, ale chyba nie chcą z nami się porozumieć.
Nie pogadać!
Przeżyłem już kilka zimowych świąt, ale nikt nie przyszedł tutaj do nas. Czekałem kiedyś pod schodami na jakiegoś człowieka. Chciałem mu o nas opowiedzieć, ale nikt nie zwracał na mnie uwagi, a tak głośno mówiłem.
I co im powiedziałeś? No co?
Mówiłem, ludzie, tu jestem, ja, bezpański kot, ja i moi przyjaciele. Jest nam zimno, jesteśmy głodni. Dlaczego nas nie lubicie? Dlaczego wielu z was nie zauważa, że tam, gdzie żyjemy, nie ma myszy, szczurów, których bardziej od nas nie lubicie? No dlaczego?
Może jeszcze raz spróbujemy. Może tym razem nam się uda. Właśnie dziś, w tę noc.
Ja tam nie wierzę. Ludziom nasz los jest obojętny. Protestuję. A ja myślę, że jednak powinniśmy spróbować. Chodźmy pod drzwi tej starszej pani z parteru. Ona z pewnością nam pomoże. Ona ma dobre serce i lubi zwierzaki. A państwo lubicie koty?
Zima to trudny czas.
Dla wszystkich zwierząt.
Prosimy, pamiętajcie o nich i o różnych innych bezdomnych zwierzętach.
Pomagajmy im!
W końcu zwierzaki też nam się odwdzięczą.
Nie zapomnijcie!
Korzystając z okazji, chciałabym powiedzieć, że mój tato miał wczoraj urodziny i <laughs> nie mogliśmy niestety wczoraj tego przedstawienia zrobić, ale zrobiliśmy dzisiaj i życzę mu wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i żeby mu się dobrze układało w pracy.
Proszę Państwa, to naprawdę miał być prezent dla Pana. To była wielka tajemnica. Oczywiście premiera premierą, ale też prezent dla taty. Także też od nas tutaj, od dyrekcji, ode mnie wszystkiego dobrego dla Pana taty.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
<laughs> Proszę Państwa, prawda, że dzieci mamy niezwykle utalentowane i zdolne i wspaniałe?